Krzychu!
O, witam Kamil.
Cześć, mam dla ciebie tą niespodziankę, co to zapomniałem, ale teraz przyniosłem.
O, wiem co to jest. Patrz na znaczek, wszystko mówi za siebie. Jest to część, a nawet cała literatura do naszej Setry.
Tylko zobacz, czy to jest to, nie? Bo...
Jest Setra typ S6, katalog. Także to jest bardzo, nawet jest właściciel ostatni Setry, możemy zadzwonić.
O, i podpytać go, no.
<laughs> Podpytać numer Setry, z której to pochodzi. Także fajna ciekawostka. O, mamy na przykład rzeczy. Brakuje nam akurat pedału gazu. Na pewno będzie tu występywał. Nie ma, nie jest to wiadomo, niedostępne, ale według wzoru możemy po rysunku już zobaczyć, jak wyglądało, możemy coś dorobić. Także takie rzeczy nam się naprawdę, no naprawdę nam się przydadzą. Schematy, sprężarka powietrza, chłodnica powietrza, zawory, butle. Także mamy wszystko do ogarnięcia. A ktoś powiedział, że Setra nie miała układu pneumatycznego.
No, w tych komentarzach to tam wiesz, no.
Niech się zdziwią, mamy zawory, przyniosłem kawałek podłogi.
Ale też widzowie, powoli już kończymy te odcinki archiwalne i przechodzimy do tych teraźniejszych.
Rzeczy.
Powódź już za nami, Krzychu. Ty też opowiesz dzisiaj, nie? O postępach w Setrze.
No na pewno coś powiemy.
No to rewelacja.
Tu możemy dać do widzów, tak Setra w środku powinna wyglądać, jeśli jest w oryginale. Ładnie to wszystko wygląda. Troszkę chromu, troszkę wszystkiego.
Ładnie, stylowo, no.
No niestety Setra jest tylko, można powiedzieć, w 50% kompletna, także dużą część musimy szukać, jeździć, z zagranicy coś przywieźć.
To jak ty sobie tak wpiął ten mikrofon ładnie?
No ładnie wpiąłem, czy źle?
No bardzo ładnie. Jak ty to zrobiłeś?
No dobrze, za koszulkę.
O.
Cienki materiał na pół i jest dobrze. Także fajnie, Kamil, to na pewno się przyda. Mamy numery katalogowe. Wpisując numery katalogowe w Google zawsze coś nam wyskoczy. O, układ wydechowy. Także nie ma z tym żadnych problemów. To jest właśnie takie są najbardziej przydatne rzeczy. Ja często skorzystam z tego, jeśli nawet z moim Ślązakiem. Nie miałem literatury. Z ukraińską literaturę zdobyłem. Po numerach wpisuję, na Ukrainie wszystko wychodzi głównie, ale wszystko jest do zdobycia. Nie ma problemu. To co? Coś kręcimy?
No, raport sytuacyjny o Setrze, zapraszam.
No to po kolei. W ostatnim odcinku było pokazywane układ hamulcowy przedni. Był on zrobiony, była próba pokazana. Także tu już jest na bieżąco mamy. Dzisiaj jeszcze tak nieukończony, ale już jest zrobiony tylny układ hamulcowy. Tylne koła też hamują, próby nie będziemy robić, bo nie mam podłączonego, mam na krótko, ale działa. Tu jest wszystko ok. Trochę Paweł mi zaczął pomagać. Ma wolniej, więcej luzu ma teraz. I zaczęliśmy ogarniać. On zaczął ogarniać, oklejać wnętrze silnika.
Ja Ci pokażę na przykład nie tylko silnik. Ostatnio mówiono było, że był polerowany, czyszczony, wpadł układ wydechowy.
Tak.
Zaraz powiedzą, że węże nie pasują, bo takie kolory. To są węże tymczasowe. Tu idzie magistrala, tu specjalne kolanka, wszystko zgnite idzie. Na razie dajemy na krótko przewody, tylko sam obieg silnika. Chcemy to odpalić, niech silnik się rozchodzi, rozgrzeje, temperaturę swoją złapie. Chcemy się przejechać tą setrą, tak żeby zobaczyć, jak to wszystko nam tutaj będzie pracowało. Także brakuje nam tylko urządzenia ładującego. Zobaczymy, musimy najpierw jakieś zdobyć.
Ale ten zielony wąż pasuje do nadwozia.
No do nadwozia zgrywa się, akurat to akurat pasuje, to się fajnie zgrywa, nie?
Trochę.
Tylko w takim kolorze go dostaliśmy na miejscu, dlatego to jest wąż stopniowany. Z jednej strony jest 50, z drugiej 40.
Mhm.
Dwa różne wloty ma. Tu mamy już wygłuszenie, porobione część, mata bitumiczna, to już wszystko Paweł wykleja. Tak samo zaczął robić górę, tu pójdzie podwójnie. Jest nieładnie, żeby nie mówili, że brzydko. Na to przyjdzie jeszcze sreberko, już jeden pełny płat. A mówię, trzeba wykorzystać ścinki, po co to wyrzucać?
No pewnie.
I tak nakryję to później całość jednolitą srebrnym, także będzie ładnie. Druga strona też jest zrobiona nawet więcej.
No to wyście elegancko robotę szarpnęli.
Ja zaświecę światło, może będzie lepiej widać. Powiem ci tak o,
O kurka!
wpadły nowe przewody hamulcowe. Boże, ja już mówię, zaraz będą ciągnąć za słówka, nie? <laughs> Nowe przewody paliwowe, <laughs> nie hamulcowe. Żeby, mówię, tamte były już pospawane, kombinowane, rdza w środku była, bo to stało, także no, trzeba było wymienić, żeby to jeszcze jakoś posłużyło. One są teflonowe w oplocie, także one posłużą. Druga rzecz, dorobiliśmy skrzynkę akumulatora.
Mhm.
Nie było. Na zdjęciach no, nie znaleźliśmy za wiele. Wiem, że takie zdjęcia, ale to było raczej bardziej z modeli takich plastikowych, że akumulator tu wzdłuż był. Założyliśmy tak, tak nam pasował. No nie odzwierciedlimy oryginału, bo po prostu nie mamy części. Skrytykują mnie zaraz na filmie za brak filtra oryginalnego powietrza. No taka jest decyzja odgórna, <laughs> niech tak powiem. Założyliśmy no, nowoczesny filtr powietrza. No, musi coś być, a jest ogólnie nieosiągalny. Tam w Niemczech są części, ale nie wszystkie części są dostępne, także musimy się ratować, aby było zamknięte, będzie, nie będzie widać. Ma jeździć, ma spełniać swoją rolę. No widać, postęp myślę, że już jest.
Nie no, widać, w tej części naprawdę rewelacja.
Jest też wygłuszony, tylko góra zostanie do wygłuszenia, środek i później pokrywa silnika. Wnęka, tu przychodzi kratka od filtra powietrza, od zasysania, tak dostęp powietrza, że miał cały czas takie łuski przechodzą.
Mhm.
Także myślę, że tutaj już fajnie wygląda, tu będzie włącznik masy. Nie chciałem go tu montować, Paweł się uparł, sam zamontował. Ja chciałem go dać ładnie tu, żeby był po otwarciu pod ręką. Jest taka blaszka akurat montażowa, można było go śmiało zamontować. Co dalej? Lewa strona hamulców też zrobiona.
To przejdźmy tutaj.
Także tu jest tak samo, przewody nowe wszystkie i elastyczne są wszystkie pomontowane, cylinderki są odpowietrzone, także tu jest wszystko już na gotowo. Co dalej? Będzie układ sprzęgła zrobiony, cały hydrauliczny. No musimy cały układ nowy puścić, jest aż tam wisi. Pompka jest zamocowana, wyrogowany ten luz jałowy jest, tu jest śrubki regulacji, wszystko jest. Jest druga śrubka regulująca.
Czekaj, to sobie ładnie wyostrzę, żeby tu tak, o, tak, no.
Mamy pedał sprzęgła, pompka jest nowa założona. Jeszcze tylko gumki nie zaciągnąłem, ale to jeszcze mówię, to jeszcze to nie problem. Śrubka regulacyjna, ustawiony jest ten jałowy bieg, żeby nie była podparta. Ma regulację tu i tu. Przewód jest wyciągnięty już do pompki. Tu będzie kawałek elastycznego, musimy mocowanie tu zrobić. I dociąć, zaprawić końcówkę, podłączyć to samo w tylnej części, jeśli chodzi o resztę, nie?
Mhm.
Także tutaj mamy już akurat wyprowadzone. Aha, hamulec ręczny mamy, widzieliście w tam ostatnim odcinku, był już rozruszany. Uważaj pod nogi.
Tak.
Mamy nowe części, przyszły nowe linki do hamulca ręcznego. Jest cały, akurat mieliśmy oryginalne linki, także są na wzór zrobione nowe. Wszystkie mocowania te same, tylko brakuje nam przedniej części linki. Nie wiedzieliśmy, co tam w ogóle ma iść, jakieś cięgno czy co. Podpatrzymy w katalogu. Myślę, że tam znajdziemy jakąś dźwignię, jakieś mocowanie, to co brakuje. Mówię, to jest wszystko wycięte, nie ma punktu żadnego odniesienia. No na dzień dzisiejszy tyle żeśmy zrobili ostatnio od powodzi.
Nie, bardzo dużo generalnie, bardzo, bardzo dużo.
Od powodzi tylko tyle zostało zrobione, no z tego względu, że był przestój. Ile pracujemy? Dopiero tydzień czasu. No to tyle za ten tydzień się udało zrobić.
Tak naprawdę.
Jutro w środę na kołach. Dzisiaj skończę sprzęgło, będę chciał zrobić. No i będzie auto do próby jazdy.
Czekamy z niecierpliwością.
Na pewno będzie wtedy zrobione za życie. No kurczę, akurat ciebie nie będzie, nie? <laughs> Na piątek. Czy będzie?
Na ten piątek?
Tak.
No nie będę niestety.
No, to poczekamy najwyżej. Do przyszłego.
Poczekaj ta, bo pogrzeb mam niestety, no to...
Poczekamy. No, widzisz, różnie bywa. Ale poczekamy. Zrobimy tak, żeby po prostu na spokojnie to zrobić. Będzie przygotowane, będzie działało i nawet nie będziemy go palić. Albo nawet dorobimy sobie więcej rzeczy, żeby to nam lepiej funkcjonowało nawet. Żeby go na krótko nie palić, tylko z jakiegoś tam guziola zrobimy palenie i aby po prostu to można było się śmiało ogarnąć, przejechać.
O! No i żeby zobaczyć okiem kamery waszą pierwszą reakcję.
O.
Super, dziękuję ci bardzo.
No również dzięki.
O, chłodnica już jest, no elegancko.
Jest chłodnica. Jest chłodnica, jest nawet przykręcona, żeby wszystko miało ręce, nogi, na próbę, żeby po prostu sprawdzić. Tu mamy wlew płynu, koreczek, klapeczka.
No tak zmyślnie zrobione, nie? Tutaj, tutaj.
To jest przemyślane. Wyobraź sobie, dzisiaj nawet było coś takiego, miałem bęben hamulcowy w ręce. Wyobraź sobie, teraz tego w żadnej ciężarówce nie robią. Bęben jest wyważony. Od środka jest odważnik przymocowany fabrycznie, przykręcony do bębna czy przynitowany. Wszystko jest wyważone. Kiedyś tak robili to. Teraz tego już nie ma. Teraz jest na sztukę. Wpadnie jajo, bicie ma nieważne.
Teraz jest taka technologia, że odlew jest wyważony.
To nic nie jest wyważone. Uwierz mi, tak jak pracowałem ja w takim miejscu, jak przychodził bęben, kupiłeś nowy, firmy, nie powiem jakiej, bo już nie będę, zaraz mi ktoś posądzą, że <laughs> objeżdżam jakąś firmę produkującą, to, no, ale to nie jest polska firma, to są już wszystko wiadomo, ściągane z kraju, gdzie tania siła robocza.
Tak.
Wyobraź sobie, że zakładasz bęben, przykręcasz koło, koło się opiera o bęben i bęben potrafi strzelić.
O, no to top kwalitet.
Żadnych wymiarów nie trzyma, żadnych norm.
Widzowie, ja też żartowałem z tym, że odlew jest wyważony, także nie uruchamiajta się w tych komentarzach za bardzo.
No. Także myślę, że... Aha, jeszcze jednej rzeczy nie powiedzieliśmy.
No jakiej?
A zobacz pod spód. Pod zderzaczek.
O Jezu. O!
Jest układ wydechowy.
Zerszyn Auspuff.
Ale nie oryginalny. <laughs> Także, no z oryginału wiadomo, no nie, to mówię, to nikt tego nam nie wyprodukuje, musielibyśmy samemu. Układ jest bardzo taki fikuśny, był w Setrze, z kilkunastu elementów się składał. Także tu mamy jeden element, pasował na szerokość, wlot miał z prawej, wylot też z prawej.
No.
Także nawet się to wkomponowało bardzo ciekawie.
No są po prostu takie pojazdy, które niezwykle trudno w oryginale odbudować. Setra właśnie do nich należy.
Mówię, jej, jeszcze gdyby to była, jej kompletność była taka 90%, jak te auta przychodziły z całości. A tu mówię, nawet środka nie mamy nic, to jest tylko 60, może nie ma 60% autobusu. Także tutaj naprawdę jest... W Polsce to nie jeździło, w Polsce drugiej nie ma. Nie ma skąd się, to nie jest na przykład robimy Syrenkę, Warszawę, Jelcza, jakiegoś tam, czy Autosana. Do Autosana, mówię, części jeszcze nie mamy, ale jeszcze jest wszystko do ogarnięcia, czy to silnikowe części, wiadomo, hamulcowe, takie czy no wszystko jest dostępne, do Setry nic w Polsce nie dostaniemy.
No tak.
Ja wiem, że zaraz tak objadą, ale <laughs> no.
Słuchaj, jak będą objeżdżać widzowie, to wysyłajcie linki do układu wydechowego z Setry, gdzie można go kupić, do...
Powiem tak jeszcze, będziemy robić drugi projekt, polski projekt, Budołaz. Tam nie będzie nawet zamienników do tego, tam będziemy mieli wszystko pod ręką. To jest polski produkt, wszystko wykorzystywane z naszych ciężarówek polskich i nie tylko, tam tylko jest karoseria dorabiana, wiadomo, to jest tylko po prostu prototyp. Reszta jest wszystko typowe, skrzynia, silnik, układy hamulcowe, no wsio, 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 sprzęgło. Tam praktycznie w każdej tej hurtowni, co do polskich gratów części ma, tam wszystko dokupimy i będziemy mieli wszystko oryginał.
I niech Bozia da, że ten materiał dźwiękowo dobrze się nagrał, kiedy ty mikrofon cały czas trzymasz w ręku.
Aha, ale to daleko, daleko nie mam, także będzie dobrze.
Miejmy nadzieję, że jest ok. Super, dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo.
Zaraz za Warszawą kamper pracuje Dawid. Dzień dobry, panie Dawidzie. Co u pana słychać?
A, dzień dobry, co u mnie? U mnie same rewelacje. Warszawa skończona, najważniejsza Część za nami. Mamy tutaj przed sobą gaźnik z Buicka, 40 chyba pierwszy rok, jak dobrze pamiętam. To jest jeden z dwóch gaźników, który ten samochód posiada. Dostaliśmy komplet uszczelek do tych gaźników i one się różnią. Jeden jest troszeczkę inny od drugiego. Zaczęliśmy od tego pierwszego, który jest od prawej strony, patrząc z lewej strony samochodu. <laughs> Więc tak, zaczęliśmy od tego. Wymienimy uszczelki, zobaczymy, co jest w środku, czy nie ma żadnych nieprawidłowości przy tym gaźniku, bo tam jedna strona ciekła, stąd też nasze prace. Tak tu wygląda ta podstawa. Będziemy czyścić, rozbierać, składać. No i to przy Buicku teraz jesteśmy właśnie na temacie gaźników. To jest, mówię, jeden z nich, drugi jest bardzo podobny, ale troszeczkę uszczelki się różnią, na co zwróciliśmy też uwagę przy doborze uszczelek, bo były dorabiane. Zajmiemy się jednym, skończymy, zajmiemy się drugim i powoli do przodu będziemy, no dalej coś tam robić, zobaczymy.
Ty, a Leszka jak nie było na nowym warsztacie, tak dalej nie ma, nie?
No właśnie rozglądam się, rozglądam. Ale nie wiem, no nie widzę, nie widzę. Być może tak jak ostatnio uda się spotkać go w Warszawie.
Nie.
Możemy sprawdzić, ale chyba tak to nie będzie.
Nie.
To tylko raz tak było.
No, nie.
Jest okej.
Jest okej, tym razem jest okej. Czyli idę go poszukać na stare rejony.
Zdecydowanie. Na pewno gdzieś pan Leszek jest.
Z dala od zgiełku na starych śmieciach z palnikiem w duecie urzęduje minister Leszek. A dzień dobry, panie Leszku.
Dzień dobry. Słucham.
Ja nawiązać rozmowę przyszedł, a nie się.
Aha.
No i co tam robimy?
No bardzo precyzyjną taki uchwyt muszę zlutować. Nie wiem, czy mi się uda to uczynić, bo to jest bardzo precyzyjna sprawa.
A powiedz mi, do czego ten uchwyt?
A do takiego przyrządu.
Kurczę, ale Leszek skupiony, to chyba nie ma co mu głowy zawracać. Czy pociągniesz ten wózek?
No pociągnę, czemu by nie? Kupiłem specjalny lut na targach szwedzki w Poznaniu.
Złote myśli ministra Leszka.
No to jest precyzja po prostu bez Chopina, bo inaczej się nie da. Jak się gra jako Chopin się naśla, to nie da. Nie, nie ma opcji, nie ma opcji. Coś mnie na razie bardzo tu zadawala. Złapał, złapał.
No a co to jest w ogóle?
To jest uchwyt do prowadnicy.
Mhm.
Właśnie jakby stąd miało być.
Bo to co, najpierw materiał dookoła rozgrzewasz, tak?
Tak, rozgrzewa materiał. Te 300, to nie jest cyna, to jest tak zwany lut. Lut cynowy.
Rozumiem, że termometr masz wokół.
Nie, no po prostu przez dotyk, nie?
Mhm. Lesiu,
Tak.
a może jak my byśmy tak razem zaczęli pracować? W sensie ty byś... Bo nie ma co ukrywać, że ja to dwie lewe ręce, nie? I też nie ma co ukrywać, że ty to mistrz w swoim fachu. Więc może zrobiliśmy takie odcinki, że ty mnie uczysz na warsztacie roboty.
A to są drogie rzeczy. Szkoła kosztuje.
To
Nie wiem dofinansowanie skąd. Albo z Unii.
jest tylko kwestia pieniędzy, czy...
No te przekazania wiadomości to jest wiadoma sprawa.
I zrobilibyśmy taką serię odcinków dla widzów. Zrób to sam, poradnik według Leszka. Mistrz fachu uczy największego głąba, czyli mnie.
Mistrz rondla i patelni. Z tego spawania jestem bardzo dumny, ale nie wiem co dalej.
W jakim sensie?
No w takim sensie, że dosyć to jakoś wychodzi.
To dobrze chyba, nie?
Chyba tak. No jeszcze zostały mi tutaj te dwa. No tam później to sobie obrobię. Ja zawsze się za ucho łapię. Jak się oparzysz, to zawsze za ucho.
A wiecie, jak to jest. Nie ma co zwlekać, tylko trzeba kuć żelazo póki gorące. Lesiu, byśmy tak po godzinach zostawali. Tak 2-3 godzinki. Ty byś pokazał mi co jak zrobić, a ja bym to robił. Jakieś szlifowanko, jakieś usuwanie rdzy.
No, można byłoby się pobawić.
No bo to wiesz, jak ja zrozumiem, to już każdy zrozumie.
No dni są długie teraz, nie? To znaczy wieczory są długie, także można
Wieczory są długie. No.
byłoby się tym pobawić.
Bo to nie sztuka, jak w poradniku fachowiec robi. To sztuka, jak robi niefachowiec. Z wiedzą fachowca. Tym byśmy się wyróżnili. I chyba właśnie tym argumentem trafiłem do motoryzacyjnego serduszka ministra.
No spodziewajcie się, widzowie, że z jubilerem zrobimy odcinki takiej pracy naukowej.
I oczywiście zapraszam na 3 słowa od ministra, bo wiadomo za co w końcu będę musiał się wziąć.
Weźmie się wreszcie za robotę, a nie z kamerą gania, tutaj w koło kilometry bije przepał, mu wychodzi i tego nie idzie się znormalizować paliwa, ile ma No, widać po nim, jak wygląda, nie?
Także tyle o mnie i możemy przejść do koncertu życzeń.
Jubiler, wiesz, jakie auto bym chciał robić? Jakiegoś kabrioleta takiego. To byłoby, lato by przyszło, to nogi do góry, prawda, na szybkę. O, to by się...
No dobra, to ja szukam.
No to szukaj i będziemy robić. Nie ma to tamto. Mówisz, masz. Ja na lato, ja na to jak na lato, nie? <laughs> No może i by się co udało.
Jakby ktoś pytał, skąd globalne ocieplenie,
Tak.
to z palnika u Lesia.
O, to. To już nie jest takie globalne ocieplenie. Weźmy sobie teraz pod uwagę Dzień Zmarłych. Tam dopiero w całej Polsce idzie o globalne ocieplenie. Są tysiące świateł. Dopiero w powietrzu się to wszystko dzieje.
No ale jaki klimacik. Na cmentarz chodzisz w dzień czy po zmierzchu?
No, lubię i tak, i tak.
No, po zmierzchu jest tak klimatycznie. No i dobra, teraz powiedz, jak zrobiłeś z takim naddatkiem, nie?
No to teraz papierkiem, pilniczkiem coś i tego.
To później co, papierkiem jakimś coś ten?
Tu była większa dziura, nie?
Mhm.
Też bardzo ładnie się tym robi, nie? Jest drogi
Ten szpas.
szpas, prawda, no niestety szwedzki metr to tak pokazywał, nie? No ale 150 zł. Swoje.
No ale dobrze idzie, tak?
Nie, no idzie, w każdym razie jest to, tylko trzeba wyczuć. Najlepsze jest, wychodzi to, jeżeli się grzeje od spodu się nagrzewa. Tylko nie zawsze jest takie dojście. Od spodu podgrzewać
A od zewnątrz kłaść.
kłaść. I on wtedy ładnie się rozpływa. Wychodzi taki spawik, wyszedł mi taki spawik, naprawdę coś pięknego.
O.
Bye bye, do usłyszenia i zobaczenia.